Cześć, w dzisiejszym odcinku test L G G osiem X. L G od dłuższego czasu próbuje zaskoczyć rynek różnymi innowacjami. Niektóre z nich, jak szeroki kąt, okazały się być gigantycznym sukcesem. Większość niestety skończyła na śmietniku historii. Jak będzie z dual screenem, czyli dodatkowym ekranem dopinanym w formie etui, zobaczymy. Dziś natomiast przyglądam mu się przy okazji testu L G G osiem X. Z tym, że ja już bardzo dokładnie zrobiłem to w osobnym odcinku niespecjalnie krótkiej Mobzilli. Nie ma więc sensu się teraz powtarzać. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak dual screen działa, jakie ma wady i zalety, link zostawiam w opisie i w rogu ekranu. A skoro rozprawiliśmy się z tą kwestią, przyjrzyjmy się zewnętrzu urządzenia. Jeśli miałbym nazwać je jednym słowem, powiedziałbym niepozorne. W designie modelu nie ma nic, co można byłoby nazwać odważnym, zaskakującym czy świeżym. Front to według standardów z końca dwa tysiące dziewiętnastego i początku dwa tysiące dwudziestego spory podbródek, znikający szybko z flagowców kropowaty notch oraz wcale nie najmniejsze ramki po bokach. Czarny kolor też nie pomaga, a urządzenie w Polsce jest dostępne tylko w takim wariancie. Korpus jest metalowy, plecki zagięte w jego kierunku dla wygody uchwytu i co ciekawe zupełnie płaskie. Aparat nie odstaje ani trochę, jest schowany po środku, za taflą szkła całego tyłu. Obiektywy nie są więc wydzielone na osobnej, wielgachnej, paskudnej wyspie ani nie podniesione. Otoczono je jedynie srebrną ramką dla wyróżnienia, jak sądzę. I za tę jedną rzecz w designie G osiem X L G zbiera ode mnie dużą pochwałę. To znaczy za estetykę tej tafli. Wygląda to naprawdę elegancko i szczególnie w porównaniu z wieloma konkurentami imponująco. Z drugiej jednak strony nie jestem pewien, czy w przypadku uszkodzeń albo głębokich zarysowań to, że aparat jest schowany za tym samym szkłem co reszta plecków, jest ekonomicznie rozsądne i z tym brakiem pewności póki co muszę pozostać. Na plus zaliczam także wytrzymałość. Przód to Gorilla sześć, tył Gorilla pięć, konstrukcja jest wodoodporna, zgodnie z normą I P sześćdziesiąt osiem oraz, co potwierdza militarny standard M I L S T D osiemset dziesięć G, niestraszne i inne przeciwności losu, zmiany temperatury, ciśnienia, deszcz, wybory do parlamentu, niedobry żurek, słona mgła oraz upadek ze stu dwudziestu dwóch centymetrów na drewnianą podłogę. Tę ostatnią rzecz niechcący zresztą sprawdziłem w praktyce. G osiem X solo bez etui spadł mi kilka razy nawet ze znacznie wyższej wysokości na panele i przeżył. Co więcej, nie ma na nim ani śladu po takim spotkaniu z glebą. Imponujące! Choć oczywiście zalecam ostrożność, to żadnej pewności na przyszłość nie daje. Telefon może się stłuc, jak uderzy o powierzchnię jakoś niefortunnie. To spadanie ma zaś swoją przyczynę. Telefon jest bardzo śliski. Na pewno jakieś zjawisko fizyczne jest w stanie to wyjaśnić, ale rzecz w tym, że zawsze gdy mam do czynienia ze szklanym smartfonem, który ma płaskie plecki, skubaniec zsuwa się z każdego płaskiego mebla, na którym go położę. Nawet jeśli początkowo jest daleko od krawędzi, potrafi sobie do niej sam dojechać. Należy więc uważać podwójnie. Nie jestem też fanem klawiszy. Są płytkie i zbyt twarde, szczególnie ten służący do włączania telefonu. Dobrze chociaż, że są rozsądnie rozmieszczone, a L G dodaje jeden gratisowy, włączający asystenta Google. Całościowo więc L G G osiem X jest zbudowane lepiej niż wygląda. Jeśli nawet nie zachwyca estetyką, to na co dzień okazuje się być praktycznym, wyrozumiałym dla właściciela sprzętem.
Ekran smartfonu ma sześć i cztery dziesiąte cala w proporcjach dziewiętnaście i pół na dziewięć i rozdzielczość Full H D plus tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści. To z kolei oznacza, że gęstość pikseli wynosi czterysta trzy punkty na cal i oznacza również, że ostrość wyświetlanego obrazu jest znakomita. Matryca to z kolei O L E D. L G nazywa ją Full Vision, ma wsparcie dla H D R dziesięć, ale nie Dolby Vision, jak w pierwowzorze, czyli niedostępnym w Polsce G osiem. A parametry są bardzo dobre. Kontrast jest de facto nieskończony, kąty widzenia perfekcyjne, kolory wyglądają znakomicie, da się je dopasować, wybierając jeden z pięciu predefiniowanych trybów, w szóstym wybrać automatycznie ich dostosowanie lub w siódmym ręcznie ustawić balans bieli, a nawet poziomy R G B. Ale pewne zastrzeżenia można mieć do jasności maksymalnej. Jeśli wyłączy się czujnik światła, ekran podświetla się do około trzystu pięćdziesięciu nitów. I to niespecjalnie dużo. W automacie jest dużo lepiej, ponad sześćset. Polecam więc z niego korzystać. Wśród dodatkowych funkcji jest nowy second screen, sprowadzający się do możliwości zamaskowania wcięcia w kilku wariantach. Jest filtr niebieskiego światła, jest poprawa jakości wyświetlanego wideo, jest opcja wymuszenia skalowania aplikacji, gdyby same sobie z tym nie radziły. Jest też tryb nocy, czyli motyw z czarnymi tłami, bardzo sensowny w przypadku O L E D-owego ekranu, oraz Always on Display. Tę ostatnią funkcję można skonfigurować na kilka sposobów i zapewne wiele osób z tej opcji skorzysta, bo G osiem X nie ma diody powiadomień. Smartfon jest napędzany nieplusowym Snapdragonem osiemset pięćdziesiąt pięć, rozpędzającym się do dwóch i osiemdziesięciu czterech setnych gigaherca, z grafiką Adreno sześćset czterdzieści i sześcioma gigabajtami ramu. Z recenzenckiej dokładności wypada zauważyć, że większość konkurentów ma więcej. Pamięć wewnętrzna to sto dwadzieścia osiem giga i to jest szybka pamięć U F S dwa jeden. Można ją dodatkowo rozbudować kartą microSD, zastępując drugą opcjonalną nanosimkę. W testach wydajnościowych G osiem X wypada tak, jak podpowiada jego specyfikacja, czyli na poziomie flagowców prezentowanych w pierwszej połowie zeszłego roku, wygrywając co nieco z galaktykami z serii S dziesięć, w czym pomaga mu niższa rozdzielczość ekranu, z Xperią jeden, Huawei P trzydzieści Pro, ale przegrywając z OnePlusami serii siedem T czy Asusem R O G Phone dwa. Taki zasób mocy obliczeniowych oczywiście jednak wystarcza w zupełności do perfekcyjnie szybkiego wykonywania wszystkich codziennych czynności i odpalania nawet najbardziej zaawansowanych gier. Nie zauważyłem także przycięć animacji, szybkiego usuwania danych z pamięci operacyjnej czy mocnego nagrzewania się. Smartfon działa sprawnie i szybko także z podpiętym dual screenem. W kwestii oprogramowania G osiem X niestety nie będzie tym modelem L G, po którym zmieni się percepcja branży na temat szybkości aktualizowania modeli tej marki. Smartfon nadal pracuje na Androidzie dziewięć i dodatkowo z poprawkami bezpieczeństwa z listopada. Dla urządzenia, które chce uchodzić za flagowe, to jest absolutnie zawstydzające. Sytuacji w mojej ocenie w ogóle nie poprawia to, że aktualizacja do Androida dziesięć ma się pojawić w najbliższym czasie. To i tak zdecydowanie za późno. System oczywiście przykryto nakładką, wreszcie w nowej wersji, co warto podkreślić. Co się zmieniło? Wiele rzeczy na poziomie estetyki, na przykład ikony czy pasek powiadomień z włącznikami. Teraz podczas rozwijania jest do któregoś momentu przezroczysty, a przyciski są ułożone na dole, żeby sięgnięcie do nich jedną dłonią było łatwiejsze. Zupełnie nowe są ustawienia. Do tej pory w telefonach L G one były podzielone na karty z poszczególnymi funkcjami przypisanymi do różnych podkategorii, często mało sensownie, co sprawiało, że ciężko było coś tam znaleźć. Teraz jest jedna lista, a układ przypomina ten z czystego Androida. Odświeżono także wygląd części natywnych aplikacji.
I dodano kilka funkcji, na przykład możliwość używania google'owego miksu klawiszy domowych i gestów. Zresztą nakładka L G zawsze miała mnóstwo ekstra opcji. Na ekranie głównym można zmienić siatkę ikon i ich krój, wybrać animację przejść, ukryć wybrane programy i ustawić sposób ich sortowania. Możliwe jest też zablokowanie układu wszystkich aplikacji i widgetów, tak żeby nic się nie poprzestawiało. Interfejs jest domyślnie płaski, czyli nie ma podziału na pulpity i menu główne, ale to też można zmienić, wybierając bardziej tradycyjne dwustopniowe podejście lub ekran Easy Home, czyli tryb prosty, z dużymi przyciskami i napisami, przydatny dla osób starszych i z dużą wadą wzroku. L G uprościło też ekstra opcję ekranu blokady, nieco zbędne w czasach szybkiego dostępu do pulpitu po rozpoznaniu biometryki. Pozostawiono skróty i animacje pogody, ale usunięto te towarzyszące samemu odblokowywaniu przeciągnięciem. Zainteresować można się dodatkowo aplikacją Smart Doctor, która pozwala zarządzać zużyciem energii, diagnozować stan telefonu, funkcją Context Awareness, pozwalającą zautomatyzować zachowanie G osiem X po wykryciu konkretnych warunków, narzędziami uruchamiającymi się wraz z odpalaniem gier, klonowaniem kompatybilnych aplikacji, w moim przypadku to tylko Messenger i Facebook, oraz pływającym przypinanym do jednej z krawędzi i rozsuwanym paskiem ze skrótami. On nazywa się Floating Bar. Jest też opcja nagrywania ekranu, a niegdyś mocno podkreślane funkcje pukania zredukowano do knock on, czyli wybudzania i wygaszania telefonu podwójnym stuknięciem. Nie da się więc zablokować dostępu do G osiem X sekwencją puknięć. Ale oczywiście można to zrobić odciskiem palca. Czytnik jest w ekranie, jest wystarczająco szybki i celny. Nie ma gestów powietrznych i skanowania struktury żył ze względu na pozostawienie w notchu tylko aparatu. G osiem X ma głośniki stereo w układzie obecnie powszechnym, czyli jeden na dolnej krawędzi, drugi w maskownicy słuchawki. Na plus jest to, jak są donośne, ale barwa jest tylko dostateczna. Niskich tonów nie słychać niestety w ogóle. Powiedziałbym zatem, że to są brzęczyki. W przypadku dźwięku na słuchawkach jest na szczęście absolutnie inaczej. Funkcji poprawy jego jakości jest mnóstwo. Za świetną uważam Hi-Fi Quad D A C. Przydatny może być też ręczny korektor oraz mało konkretnie brzmiące ustawienia dźwięku. Omijajcie jednak D T S X trzy D Surround. Zamiast uprzestrzeniać, zniekształca barwę. I jeszcze jedno, G osiem X nie należy do najgłośniejszych telefonów, to też ważna rzecz. Mimo wszystko całościowo muzycznie smartfon się broni. Nie tak dobrze jak część poprzedników, ale jednak. Tym bardziej, że jest jednym z niewielu flagowców, w których ostało się gniazdo mini jack. I jest też radio F M. Przechodząc do aparatów, L G zdecydowało się na umieszczenie tu tylko dwóch. To sugerowałoby, że w portfolio marki G osiem X jest odpowiednikiem S dziesięć E, iPhone'a jedenaście czy zwykłego Huawei P trzydzieści. Główny moduł ma dwanaście megapikseli, światło jeden osiem, optyczną stabilizację i super szybki autofokus Dual Pixel. Dodatkowy aparat to, bez niespodzianki w przypadku telefonu od L G, szeroki kąt, trzynastomegapikselowy z polem widzenia aż sto trzydzieści sześć stopni, przysłoną dwa cztery i ze stałym niestety fokusem. Ciekawostka, aparatom towarzyszy podwójna lampa błyskowa, albo przynajmniej tak mogłoby się wydawać, patrząc na to, jak ona wygląda. W rzeczywistości dioda L E D jest jedna.
Aplikację aparatu można włączyć podwójnym wciśnięciem klawisza blokady, a interfejs jakiś czas temu dopasowano do trendów obowiązujących w androidowym świecie. Po lewej jest kilka skrótów, w tym do samowyzwalacza, filtrów i ustawień. Tutaj można włączyć H D R, Action Shot pomagający w robieniu wyraźnych zdjęć poruszającym się obiektom, Tracking Focus ustawiający na nich ostrość oraz animowane foty. Tu da się też aktywować sztuczną inteligencję. Ona rozpozna obiekty i dopasuje parametry zdjęcia do tego, co zobaczy. Może też podpowiedzieć kompozycję. Tego drugiego nigdy nie udało mi się zobaczyć. To pierwsze działa szybko, ale subtelnie, więc ani nie przeszkadza, ani jakoś specjalnie nie pomaga. Przełącznik obiektywów jest teraz po prawej stronie, pod włącznikiem Google Lens, a obok są przewijane góra-dół tryby. Ich ilość i kolejność można wyedytować, to fajna rzecz. A znajdziecie tu oczywiście automat, portret pozwalający ustawić siłę rozmycia tła i powiązane z nim studio z opcją dopasowania światła i drugiego planu, świetny, kompletny tryb ręczny działający w przypadku obu obiektywów z wbudowaną funkcją grafii, która ustawia odpowiednie parametry w oparciu o to, jakie efekty chce się osiągnąć. Manual dla wideo. Przypominam, w przypadku tego bajeru L G było pionierem. Zintegrowany tryb YouTube Live do streamowania oraz tryb nocny, choć on zdaje się być jakiś taki umiarkowany w działaniu. Nie wydaje się, żeby cokolwiek dłużej naświetlał, łączył ileś ujęć w jedno albo cokolwiek stabilizował. Za egzotyczną ciekawostkę uważam zaś tryb, który pozwala wkleić swoje selfie we wcześniej zrobione zdjęcie tła. Doprawdy oryginalna to rzecz. Jeśli zaś chodzi o jakość fot, jestem pozytywnie zaskoczony. Nie dlatego, że wcześniejsze flagowce L G radziły sobie w tej materii kiepsko, ale dlatego, że chyba nigdy do tej pory nie radziły sobie aż tak dobrze. Szczegółów jest mnóstwo, nie ma agresywnego odszumiania ani wyostrzania, a mimo to kadry są wyraźne. Kolory wyglądają znakomicie, są nasycone, ale nie przesadzone, podkreślone, ale nie zniekształcone, więc gotowe do wrzucania na media społecznościowe. Cechą szczególnie wyróżniającą się jest zaś automatyczny, znakomity H D R. L G kroczy pod tym względem ścieżką Samsunga. Obie firmy stawiają na takie wykończenie fot, żeby nigdy w kadrze nie zdarzyło się zarejestrować prześwietlonego nieba, nawet gdy zdjęcie robi się centralnie pod słońce, czy czarnych placków w cieniach ujęcia. I ja tę politykę wyjątkowo lubię. Sprawia, że za każdym razem foty z wycieczki czy wakacji wyglądają jak pocztówki i można przypomnieć sobie, jak błękitne było niebo wtedy, kiedy bywało błękitne. Badając reakcje znajomych i bliskich, którzy zdjęcia robią czasami, dochodzę też do wniosku, że odwzorowanie kolorów oraz kwestia prześwietleń i detali w cieniach to dwie najważniejsze dla odbioru foty cechy. Dobrze więc, że L G właśnie na nie stawia. Szeroki kąt także wypada ponadprzeciętnie, bo te kluczowe rzeczy da się zaobserwować również tutaj, choć oczywiście szczegółowość jest gorsza. Automatyczna korekcja zniekształceń kadru też daje radę. G osiem X nie przestaje zadziwiać po zmroku. Tak jak powiedziałem, tryb nocny jest przeciętny, nie robi jakiejś wielkiej różnicy, a czasami wręcz przeciwnie. Psuje kadr, bo źle ustawia balans bieli. Ale okazuje się, że L G dopracowało podstawy i zdjęcia są bardzo dobre bez sięgania po software'owe sztuczki. Detali jest mnóstwo, kadry są jasne i ostre, W porównaniu z używającą sztucznej inteligencji konkurencją, zauważalnie słabiej wypada jedynie radzenie sobie z wydobywaniem detali z bardzo ciemnych części zdjęć oraz prześwietleń. Ponadprzeciętnie dobrze w gorszych warunkach radzi sobie też szeroki kąt. Rzadko zdarza się, żeby foty z niego po zmroku dało się jakoś rozsądnie wykorzystywać, nawet we flagowcach. A tu spokojnie można wrzucać je do sieci bez żadnej dodatkowej edycji. Nie ma jednak róży bez kolców. W G osiem X w ich roli występują refleksy, widoczne wyraźnie na wielu ujęciach. Jeśli tylko światło pada na obiektywy pod niefortunnym kątem, jest duże ryzyko, że się pojawią. Być może wpływ ma na to ta zupełnie płaska obudowa z tyłu. Nie wiem, w każdym razie mogą drażnić, choć oczywiście też nie jest to jakiś gigantyczny problem. Aparat na froncie ma trzydzieści dwa megapiksele i wykorzystuje technologię łączenia czterech pikseli w jeden, więc wypluwa foty ośmiomegapikselowe. Wartość przysłony to jeden dziewięć, nie ma niestety autofokusu. Da się robić portrety z rozmytym tłem, ale separacja planów jest przeciętna, same selfiaki wypadają zaś dobrze. Jest świetna szczegółowość, ładne kolory, do pełni szczęścia brakuje jedynie równie skutecznego co w przypadku aparatów z tyłu H D R-u. Jeśli chodzi o nagrywanie, telefon rejestruje cztery K w sześćdziesięciu i zwolnione tempo, choć tylko w dwustu czterdziestu klatkach na sekundę. Jest wzmocniona cyfrowa stabilizacja działająca w przypadku obu obiektywów i w maksymalnym klatkażu i rozdzielczości. Jest wspomniany już przeze mnie znakomity tryb ręczny dla wideo i jest kilka dodatkowych bajerów, jak nagrywanie dźwięku A S M R, czyli z mocnym podbiciem czułości. Ci, co wiedzą, co to jest A S M R, będą wiedzieli, w czym rzecz. Da się przełączać pomiędzy obiektywami w trakcie nagrywania, a sama jakość klipów jest równie dobra jak w przypadku zdjęć. Są szczegółowe, ostre, mają znakomitą rozpiętość tonalną i kontrast. G osiem X obsługuje L T E kategorii dwudziestej, ma Bluetooth pięć i ma także oczywiście N F C. A w trakcie trwania testu przez cały czas nie zdarzyło mi się nigdy usłyszeć żadnego trzeszczenia w słuchawce, nigdy nie było też problemu ze zrywaniem zasięgu. Bateria ma cztery tysiące miliamperogodzin i już to zwiastuje niezły wynik, ale okazuje się, że zarządzanie energią jest wzorowe i dwa dni pracy dla G osiem X bez dual screenu to żaden problem. Ba, da się z telefonu wyciągnąć nawet więcej. Czapki z głów dla L G. Na drugą nóżkę. Wprawdzie smartfon obsługuje szybkie ładowanie Quick Charge cztery zero, jednak ładowarka w zestawie jest tylko szesnastowatowa, więc ładuje około trzydzieści procent w ciągu trzydziestu minut. Są na rynku dużo szybsze rozwiązania. Jest dziewięciowatowe ładowanie bezprzewodowe, nie ma ładowania zwrotnego. Podsumowując, L G G osiem X ma kilka słabszych cech, o których mówiłem w trakcie trwania tego testu, ale ma też dużo mocnych zalet. Jakość obudowy jest świetna, ekran bardzo dobry, aparat znakomity, a bateria zaskakująco wytrzymała. Na szczęście też dodatkowy ekran, czyli dual screen, okazał się być praktycznym, choć nieco egzotycznym akcesorium. Zobaczymy, czy rozwiązanie przyjmie się na rynku na dłużej. I wszystko to jest dla mnie umiarkowanym zaskoczeniem. Tak, flagowe telefony L G od dłuższego czasu nie mają dobrej passy, ale w mojej ocenie nie wynika ona z jakości samych produktów, one ciągle są w większości przypadków po prostu dobre. Problemem jest najczęściej polityka firmy, stawianie na zbędne, wydumane pseudo-innowacje i zbyt wysokie ceny na start. G osiem X też cierpi na to ostatnie, bo w pakiecie z dual screenem kosztował na start cztery tysiące złotych i w oficjalnej sprzedaży nadal tyle kosztuje. Zatem jeśli smartfon złapiecie na jakiejś wyprzedaży albo w dużej obniżce cen, albo po prostu dual screen kusi Was tak bardzo, że nie jesteście w stanie się powstrzymać, L G G osiem X mogę polecić.
Co wy sądzicie o L G G osiem X i jego dual screenie? Czy sprzętem warto się zainteresować, albo inaczej, za ile warto byłoby się nim zainteresować? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Napiszcie też, czy tęskniliście za smartfonami L G, bo ostatnio jest ich na rynku naprawdę mało. No i oczywiście, jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie kanału, polecam to zrobić teraz, bo jak widzicie, odcinki pojawiają się hurtowo i będą się pojawiać przez jakiś czas. W związku z tym warto ich nie ominąć. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!